Polecam Państwu słowa Michała Puchalskiego, młodszego kolegi, człowieka, który zafascynował się historią, ale też myślą polityczną. On przedstawił w kościele w Drozdowie Romana Dmowskiego od zupełnie innej strony, od strony prywatnej, szczególnie właśnie w Drozdowie, w dworku państwa Lutosławskich. Jakim był człowiekiem w wspomnieniach jego najbliższych, jego rodziny przybranej, bo nie fizycznej, rodziny Lutosławskich, Niklewiczów, gdzie z nimi przebywał przez całe lata i był dla nich pewnym wzorem odniesienia. Michał Puchalski ma przed sobą wszystko. Ja się tylko cieszę z tego, że mam następców.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo dziękuję za możliwość wystąpienia z takim krótkim, okolicznościowym wystąpieniem przed Państwem. Długo zastanawiałem się, co można jeszcze nowego powiedzieć o Romanie Dmowskim. Znane są dziś doskonale jego zasługi dla Polski. Mamy możliwość poznawania jego dzieł, które są powszechnie dostępne zarówno w formie tradycyjnej, to znaczy książkowej, jak i w internecie. Nie chcąc powtarzać tego, co jest powszechnie znane, postanowiłem w moim krótkim wystąpieniu przybliżyć Państwu trochę inną stronę Romana Dmowskiego. Tą prywatną, tą ludzką, ta, tą, jaki był na co dzień. Zapewne wszyscy, którzy się dziś zebraliśmy, by uczcić pamięć Ojca Polskiej Niepodległości, znamy podstawowe fakty z jego życia. Był współtwórcą i liderem obozu narodowego, wybitnym myślicielem politycznym, autorem fundamentalnych dla idei narodowych dzieł, z myślami nowoczesnego Polaka na czele, politykiem, niestrudzonym wojownikiem sprawy polskiej pod zaborami, ojcem polskiej niepodległości w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym, nauczycielem pokoleń sobie współczesnych, ale także wszystkich, którzy czują Polskę i myślą o niej tak, jak on to zwykł czynić. To są fakty znane, ale jakim prywatnie człowiekiem był Roman Dmowski? Jak pisała w swoich wspomnieniach Izabela z Lutosławskich-Wolikowska, jest istotną potrzebą przy omawianiu działania i życia wielkiego człowieka dojrzeć choć na chwilę, jaki on był na co dzień, co w tym skupionym wysiłku było mu ochłodą czy odpoczynkiem. Na początku jednak warto wspomnieć, kim była autorka przytoczonych przed chwilą słów, czyli Izabela z Lutosławskich-Wolikowska. Była córką Zofii Kasanowy Lutosławskiej i Wincenta Lutosławskiego. Urodziła się w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku, a pana Romana poznała w domu swoich rodziców w Krakowie na początku wieku dwudziestego jako dwunastoletnia dziewczynka. Wtedy to Dmowski zaprzyjaźnił się z państwem Lutosławskimi i był bardzo częstym, okresami nawet codziennym, gościem rodziców pani Izabeli.
Jak ona wspomina pana Romana? Z kart jej wspomnień zatytułowanych Roman Dmowski, człowiek, Polak, przyjaciel, wydanych po raz pierwszy na emigracji w Stanach Zjednoczonych w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku, przebija się obraz serdecznego, obdarzonego poczuciem humoru człowieka. Praktycznie od samego poznania wywiązała się między panem Romanem a dziećmi państwa Lutosławskich sympatia, która szybko zamieniła się w długoletnią przyjaźń. Nie tylko z panią Izabelą, ale także z jej siostrami. Oprócz Izabeli Lutosławscy mieli także mieli dwie córki, najstarszą Marię, po mężu Niklewicz, oraz Halinę, po mężu Meissner. Wszystkie trzy zapamiętały go ze swego dzieciństwa jako niezwykle serdecznego i przyjaznego wobec dzieci, emanującego wesołością w kontaktach z nimi. Był dla nich dobrym wujkiem, starającym się uczestniczyć w ich wychowaniu. Lubił także bawić się z nimi, szczególnie chętnie grywał z nimi w warcaby. Najmłodszej siostrze, Halinie, przypadł szczególny przywilej. Jej jedynej Roman Dmowski pozwalał mówić do siebie po imieniu, tak jak wtedy, gdy się poznali. Halina miała wówczas pięć lat. Izabela podkreślała, że właśnie z najmłodszą z nich łączyła Dmowskiego szczególna przyjaźń. Jak podkreśla autorka, podziwiała ona pana Romana za jego pracowitość. Często widziała go zmęczonego, jednak zawsze znajdującego czas dla panien Lutosławskich. Nie zapominał o nich także wtedy, gdy podróżował. Chętnie pisał do nich listy i przesyłał kartki, często opatrując je zabawnymi wierszykami. Mimo dużej różnicy wieku, miał Dmowski świetny kontakt z dziećmi swoich przyjaciół. Lutosławscy przez lata stanowili dla pana Romana rodzinę. Nie zapominał on jednak o swojej matce Józefie i bracie Wacławie. Matkę sprowadził do Krakowa w późnych latach jej życia. Józefa Dmowska w czasie pobytu u syna także była regularnym gościem w domu Lutosławskich. Izabela Lutosławska zapamiętała, że pan Roman darzył wielką miłością swoją matkę, która podobnie jak on także była osobą ciepłą i obdarzoną poczuciem humoru, czym zjednała sobie przyjaciół syna. Wielkie wrażenie na młodej dziewczynie robiła troska, z jaką Dmowski opiekował się schorowaną matką. Po jej śmierci w roku tysiąc dziewięćset czternastym pan Roman przez długi czas przeżywał żałobę. Jak opisuje Izabela, widać było w jego oczach smutek. Jego głos nie brzmiał już tak wesoło jak kiedyś. Stał się melancholijny, małomówny. Dowodzi to, jak bardzo był zżyty ze swoją matką i jak wielką miłością ją darzył. Wielkim uczuciem darzył także zmarłego w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym ojca, Walentego Dmowskiego. Jak wspomina Lutosławska, często opowiadał jej o swoim dzieciństwie, które, choć w domu było często biednie, wspominał bardzo szczęśliwie.
Jego ojciec był brukarzem. Ciężko pracował, by utrzymać swoją rodzinę. Mimo wielu obowiązków i zmęczenia z powodu ciężkiej fizycznej pracy, ojciec starał się znajdować czas dla dzieci, spędzać z nimi czas, wychowywać je. Pan Roman często z rozrzewnieniem miał wspominać łowienie ryb ze swoim ojcem, podczas których budowała się między nimi synowsko-ojcowska więź. Podkreślał także, że jego ojciec, pomimo braku formalnego wykształcenia, bardzo dbał o swój rozwój intelektualny. Po powrocie z pracy lubił czytywać książki. Była to jego pasja, którą zaszczepił także młodemu Romanowi. Cechą wyróżniającą Dmowskiego, która wyróżniała go w środowisku, w którym się obracał, była jego duma z własnego pochodzenia. Nigdy nie próbował ukrywać, że pochodzi z biednego, ale porządnego domu. Zawsze podkreślał z dumą, że jego rodzice ciężko i uczciwie pracowali, co rzutowało także na późniejsze życie Dmowskiego. To właśnie z domu rodzinnego wyniósł on pracowitość, z której później słynął, którą, pod, którą podkreślali jego przyjaciele i współpracownicy. Bardzo cenił także ludzi pracy. W domu Lutosławskich serdeczne relacje łączyły go także z domową służbą. Skoro mowa o przyjaciołach, środowisko znajomych i przyjaciół Dmowskiego było dość duże. Pan Roman obracał się wśród ludzi niejednokrotnie wybitnych. Dość powiedzieć, że szczególną zażyłość, że szczególna zażyłość i sympatia łączyła go choćby z wybitnym poetą Janem Kasprowiczem czy późniejszym laureatem Literackiej Nagrody Nobla Władysławem Reymontem. Dmowski był szczególnym admiratorem talentu Reymonta, który dawał mu do przeczytania swoje powieści przed ich wydaniem. Wiedział bowiem, że Dmowski, jako rozsmakowany w literaturze, skądinąd sam także świetnie pisał, o czym świadczą dwie znane nam dzisiaj jego powieści, e, czyli Dziedzictwo i W połowie drogi, że Dmowski krytycznym okiem spojrzy na dzieło, a jego uwagi, nawet jeśli krytyczne, będą po przyjacielsku rzetelne. Dmowski zjednywał sobie ludzi dorosłych tak samo jak dzieci. Poczuciem humoru, otwartością, chęcią poznania drugiego człowieka i nawiązania z nim dialogu. Izabela Lutosławska wspomina, że był bardzo wiernym przyjacielem. Ludzie cenili w nim wierność i umiejętność krytycznej oceny najbliższych nawet osób. Pan Roman nie należał do czczych pochlebców. Hołdował zasadzie, że podstawą każdej przyjaźni jest szczerość. Sam także był otwarty na krytykę, co bardzo imponowało wielu osobom, które miały z nim bezpośrednią styczność. Potrafił nawiązywać kontakty z ludźmi w każdym wieku, czym zjednywał sobie sympatię współczesnych. Wielu podkreślało także jego nienaganne maniery i obycie towarzyskie. Był człowiekiem skromnym, ale znającym poczucie własnej wartości. Wiedział zapewne, że jest kimś wyjątkowym na tle, na tle innych, ale nigdy się z tym nie obnosił.
Nie lubił mówić o sobie, nie uskarżał się na niedogodności związane ze swoją walką o niepodległość Polski. Traktował swoje wyrzeczenia jako część swojej służby dla narodu. Nie był może porywającym mówcą, ale gdy zabierał głos, był konkretny i bardzo rzeczowy. Nie był typem wiecowego polityka. Nie chciał grać na emocjach tłumu, ale przekonywać ludzi do swoich racji poprzez trafienie do ich rozumu. Kolejną cechą, którą podkreślali ludzie znający Dmowskiego, była jego szczodrość i wrażliwość na ludzką krzywdę. We wspomnieniach o panu Romanie pojawia się wielu wzmianek o jego pomocy osobiście świadczonej ludziom w złej sytuacji materialnej. Cytowana już kilkukrotnie tutaj Izabela Lutosławska-Wolikowska opisała sytuację, która miała miejsce w pierwszych latach po poznaniu z panem Romanem. Otóż Dmowski pewnego dnia przyszedł do ich domu w odwiedziny. W pewnym momencie któryś z domowników zauważył, że na jego ręku brakuje zegarka, z którym nie zwykł się praktycznie nigdy rozstawać. Na pytanie, co się stało, pan Roman, nieco zakłopotany, odpowiedział, że zegarek oddał żebrzącej kobiecie z małymi dziećmi. Poruszony jej krzywdą chciał jej jakoś pomóc, ale z racji braku pieniędzy w portfelu jedyne, co mógł jej ofiarować, to był właśnie ten jego ukochany, ulubiony zegarek. Dmowski był człowiekiem uczuciowym. Bardzo kochał siostry Lutosławskie, które traktował niemal jak swoje dzieci. Z biegiem lat, gdy założyły one swoje rodziny, bardzo interesował się kolejami ich losu. Dzieci sióstr także darzył głębokim uczuciem, traktując je trochę jak swoje wnuki. Swojej rodziny nie założył. Jak często podkreślał, e, moi drodzy, rodzina to bardzo poważna sprawa. Rodzinie trzeba coś z siebie dać, bo inaczej nie ma rodziny. A ja cały jestem pochłonięty czym innym. Od tysiąc dziewięćset dwudziestego roku mieszkał z jedną z sióstr Lutosławskich, Marią, po mężu Niklewicz, i jej mężem Mieczysławem. Pomagał im aktywnie w wychowaniu ich pięciorga dzieci. Silne były także związki pana Romana z Kościołem, choć do dziś pokutuje w pewnych kręgach teza, jakoby był on przez większość życia człowiekiem niewierzącym. Silnie podkreślał rolę Kościoła rzymskiego w życiu narodu. Wskazywał, że tylko wartości katolickie mogą zapewnić właściwy ład w państwie. Jednak przez wiele lat nie był praktykującym katolikiem. To trzeba otwarcie przyznać. Zmieniło się to w ostatnich latach życia. Po przeprowadzce do Drozdowa w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym pan Roman pragnął uczestniczyć w Eucharystii. Stan jego zdrowia jednak nie pozwalał mu na uczęszczanie do kościoła. Jednak na specjalną prośbę biskup łomżyński Stanisław Kostka-Łukomski, wieloletni przyjaciel Romana Dmowskiego, wydał zgodę, by msze święte niedzielne mogły być odprawiane w dworku, w którym pan Roman mieszkał. Na koniec chciałem przytoczyć dwa fragmenty ze wspomnień najbliższych o Romanie Dmowskim. Pierwszy fragment pochodzi z książki pod tytułem Roman Dmowski, Człowiek, Polak, Przyjaciel. Drugi natomiast ze wspomnień Marii Niklewiczowej, która opiekowała się z panem Romanem w ostatnich latach jego życia. Traktują one o pobycie Romana Dmowskiego w Drozdowie i o jego śmierci. Do tego dworu, czyli dworu drozdowskiego, już kiedyś dochodziły władcze rozkazy Romana Dmowskiego. Bracia Marian i Józef Lutosławscy posłuchali nakazu Komitetu Narodowego Polskiego i zajęli się gorliwie werbowaniem ochotników do Armii Polskiej we Francji, walczącej z Niemcami. Obaj uwięzieni przez bolszewików zostali rozstrzelani piątego września tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. W dwadzieścia lat później, w dniu osiemnastego czerwca, zawitał na stałe w te progi jakby rodzinne Roman Dmowski. Drozdowo różne tymczasem przechodziło koleje. Odwieczne dziedzictwo rodu Lutosławskich omal się nie rozpadło. Resztki wielkiego majątku, tak zwany Dolny Dwór, nabyła od Skarbu Państwa Maria z Lutosławskich Niklewiczowa. U państwa Niklewiczów mieszkał Dmowski w Warszawie od swego powrotu z Paryża po zakończonym traktacie wersalskim. Teraz przeniósł się z nimi na lato na wieś. Przyrodnik z wykształcenia, do wsi i przyrody tęsknił całe swoje życie. Snać rozum oraz instynkt przyrodnika wskazał mu ostatnie właściwe miejsca doczesnego spoczynku. Drozdowo pięknie położone nad Narwią, wieś parafialna, o siedem kilometrów od Łomży i około stu sześćdziesięciu kilometrów od Warszawy. We dworze zajmował pokój pełen światła, przylegający do jadalni, a, a wielkimi oknami i werandą skierowany, skierowany ku rozległemu parkowi, skąd roztacza się uroczy widok na kościół tuż za parkanem. Rozmiłowany był pan Roman w tych urokach mazurskiej ziemi. Lubił przechadzki po parku, rozkoszował się widokami, podziwiał każdy wschód i zachód słońca, przyglądał się drzewom i kwiatom. W pokoju, w którym mieszkał do chwili zgonu, stało białe, skromne łóżko, opodal podręczna biblioteczka i skromna gotowalnia. Przy tym były tam drogie jego sercu pamiątki po rodzicach i dziadach. Przy łóżku stał fotel stary po matce. Ku jej pamięci kazał go sobie sprowadzić z Warszawy, by mieć go przy sobie. Nad łóżkiem wisiał stary obraz Matki Boskiej, odziedziczony po rodzicach, a nad stolikiem nocnym ryngraf po dziadach, który zabrał ze sobą do trumny, bo nie miał już go komu przekazać. Na jednej ze ścian inny obraz Matki Boskiej z Chrystusem zdjętym z krzyża. Ten obraz jest w jednym miejscu przecięty jakby szablą. Istotnie przecięła go szabla rosyjska wówczas, kiedy matka wystawiła obraz w czasie manifestacji narodowej. Na jednej ścianie portret ojca. I to wszystko. Ciepło tu, przytulnie i skromnie.
Natomiast Maria Niklewiczowa tak opisywała ostatnie dni pana Romana. W piątek trzydziestego grudnia przyjechali z Warszawy doktor Starkiewicz i doktor Łapiński. Pan Roman przywitał ich prawie wesoło. Skonstatowali oni poza porażeniem zaczynające się zapalenie płuc. O godzinie dwunastej przyjechał ksiądz biskup Łukomski odwiedzić chorego. Bawił u niego krótko, a wychodząc biskup Łukomski pobłogosławił pana Romana. Pan Roman przyjął błogosławieństwo, pochyliwszy głowę, był najzupełniej przytomny. Lekarze twierdzili, że serce nadspodziewanie mocne, że dotąd nie ma bezpośredniego niebezpieczeństwa, choć w każdej chwili może się zjawić. W niedzielę po północy z pierwszego na drugiego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku puls przestał bić, ale oddychał jeszcze, płytko, płyciutko. Byliśmy wszyscy przy nim, bo kazaliśmy obudzić dzieci, klęczeliśmy w osłupieniu, nie mogąc uwie- uwierzyć w to, że odchodzi. Pięć minut po pierwszej żyć przestał. Zbliżyliśmy lusterko do ust. Niestety, zgon nie ulegał już żadnej wątpliwości. Zamknęłam mu oczy. Wyraz twarzy miał pogodny, spokojny. Chłopcy z pielęgniarzem przystąpili do ostatniej toalety. Ubrali go w zwykłe ciemne ubranie. W złożone ręce włożyliśmy krzyżyk, który ucałował po ostatnim namaszczeniu, które przyjął kilka dni wcześniej. Kończąc, chciałbym podziękować Państwu za zaproszenie i możliwość wygłoszenia tutaj kilku słów o panu Romanie Dmowskim. Mam nadzieję, że udało mi się przybliżyć kilka faktów o panu Romanie, których być może Państwo nie znaliście do tej pory. Uznałem bowiem za wartościowe, by w dniu wspomnienia jego śmierci ukazać go także od tej innej, bardziej ludzkiej strony. By nie był dla nas jedynie postacią z pomnika, ale by każdy z nas tu obecnych mógł dostrzec w nim człowieka z krwi i kości, a nie jedynie bohatera z odległej przeszłości. Jeszcze raz bardzo dziękuję serdecznie za zaproszenie i za wysłuchanie. Dziękuję bardzo.